Od pierwszego września nowe oblicze Telewizji Poznań.
Codziennie aż sześć wydań Teleskopu.
Więcej serwisów sportowych.
Ciekawe magazyny dla najmłodszych.
Interesująca publicystyka dla dorosłych.
Programy edukacyjne, kulturalne, poradnikowe i lifestyle'owe.
Magazyny ekologiczne Wywiady i reportaże
i rolnicze. z całej Wielkopolski.
Z nami zawsze będziesz na bieżąco.
T V P Poznań. Jeszcze bardziej regionalna.
Informacje to część życia. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Życie nigdy nie ostrzega. Szybko i na czas. Bez zbędnej sensacji. Prawdziwe emocje. Od zawsze w Twoim domu. Pierwsi na miejscu wydarzeń. T V P Info. Wiesz więcej.
Jesteśmy dla Państwa również w internecie.
Brałaś już coś? Nie wiem, co wybrać. Weź Febrisan w nowych, wygodnych saszetkach. To najlepsza droga. Weź, bo działa.
Rozgrzewający Febrisan z witaminą C szybko i skutecznie likwiduje wszelkie objawy przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dostępny również w tabletkach.
Nie wiesz, jak sobie poradzić z plamą? Po pierwsze, weź Vanish.
Barszcz. Dzieci tak się plamią.
Ale Vanish ma specjalny, precyzyjny dozownik.
Wypustki.
Można nimi potrzeć plamę. Potem spłucz. I?
Tam, gdzie był Vanish, jest czysto.
Vanish ma sposób na każdą plamę.
Weźmy truskawki, jagody, pesto i olej.
Nieważne, na jakim materiale masz tak paskudne plamy. Bierz normalnie w pralce. Vanish wzmacnia działanie proszku.
Vanish usuwa pesto z truskawkami.
I olej z jagodami.
Vanish ma wiele sposobów, by zapomnieć o plamach.
Wysokie obcasy ekstra. Nowy numer już w sprzedaży.
Wcześniejsze emerytury, trzynastki, dodatki mieszkaniowe dla nauczycieli, urzędników mundurowych. Jak się zmienią przywileje pracownicze? Od jutra w Gazecie Wyborczej.
Na osiemnaste urodziny Netto moglibyśmy zagrać dla Was na dudach.
Na dnie morza. Pokazać latającego psa. Albo zrobić gigantyczny tort na drutach. Tylko po co? Skoro w Netto codziennie mamy najniższe ceny. Od poniedziałku dania z duńskie smaki za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć czy proszek do prania Vizir za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Po prostu Netto. Więcej za mniej.
Czasami możemy zaakceptować, że jesteśmy prawie umalowane, że jesteśmy prawie doskonałymi kierowcami, że jesteśmy prawie na diecie. Ale nie możemy czuć się prawie czysto i prawie pewnie podczas okresu. Dlatego wybieram O B Pro Comfort, jedyny tampon ze skręconymi rowkami Fluidlock, kierującymi płyn do wnętrza tamponu. Większość kobiet czuje się bardziej czysto z tamponami O B niż z podpaskami. I ja też. O B Pro Comfort. Niezawodna ochrona i uczucie czystości. Kurzajki z łatwością rozprzestrzeniają się i mnożą. Teraz można temu zapobiec od razu, gdy pojawi się pierwsza kurzajka. Nowy spray do usuwania kurzajek i brodawek marki Scholl wykorzystuje metodę zamrażania ciekłym azotem, która jest stosowana przez lekarzy. Zamraża kurzajki aż do korzenia, zanim się rozprzestrzenią. Wystarczy tylko jedna aplikacja, a kurzajka zniknie w kilka dni. Nowy spray do usuwania kurzajek i brodawek Scholl.
Tylko w Biedronce. Ceny. Mamy ceny do wzięcia. Codziennie inny produkt dnia. Tylko w poniedziałek. Cukierki Wawel na wagę. Tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Nieprawdopodobne. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Codziennie szukaj w Biedronce produktu dnia. A poza tym tylko do środy. Artykuły spożywcze dla dzieci dwadzieścia procent taniej. Biedronka. Po pierwsze, niskie ceny. Na każdą pogodę, na upał i na chłodek z tak niskim i małym oprocentowaniem stałym.
Pożyczka w kasie Stefczyka. Oprocentowanie tylko pięć procent w skali roku. w w w kropka kasa stefczyka kropka p l osiemset jeden sześćset sto.
Świetna sukienka. Dzięki. To Zalando. Mają tam ogromny wybór najmodniejszych marek. Wszystkie tam zamawiamy.
Cisza! Ani słowa! Szybko! Się! Hej!
Zalando. Obuwie i moda online.
Miśku, mamy coś słodkiego?
Pakuj się do miski. Sam się pakuj.
Czekoladowe M and M's mają wzięcie.
Ech, większej miski nie było, co?
Z okazji obchodów czterystu lat browarów tyskich bar pękał w szwach. Aż nagle wszyscy zrozumieli.
Przy takiej okazji nikogo nie może zabraknąć.
Dobrze, gdy ludzie się łączą, by wszyscy mogli świętować czterysta lat browarów tyskich przy piwie najchętniej wybieranym przez Polaków.
Jeżeli znacie takich, którzy się migają od wspólnych spotkań przy Tyskim, dawać mi tu namiary na nich. Już ja ich nawrócę.
Teraz masz wybór. Wybierasz, jakie jabłka lubisz. Intensywne czy wytrawne. Aż dwa nowe piwa Rec. Intensywnie jabłkowy Apple Max lub wytrawnie jabłkowy Apple Dry. Wybierz swoją nowość.
Andrzej Krakowski jest reżyserem filmowym, scenarzystą i producentem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wyemigrował z kraju. Od tamtego czasu mieszka w Stanach Zjednoczonych, gdzie wykłada na wielu uczelniach. Współprodukował kilkadziesiąt filmów fabularnych i dokumentalnych. Jest autorem książki Pollywood, w której stawia kontrowersyjną tezę, że nie byłoby hollywoodzkiego przemysłu filmowego w takiej formie, gdyby nie grupa ludzi urodzonych na obecnych terenach Polski.
Tak się zastanawiam, jak to było, kiedy studiowałeś w filmówce w Łodzi. Kto z tobą studiował?
To był bardzo ciekawy okres, dlatego że myśmy byli pierwszym rokiem, który wpuszczono po maturze. Ja miałem siedemnaście lat, wszystko.